Na pewno mignęła Wam gdzieś w sieci informacja o tym, że Netflix zamierza ukrócić dzielenie się kontami w serwisie. Zamieszanie wokół całego tematu jest duże, bo i skala dzielenia się kontami w Netflixie jest duża. Podobno ponad połowa użytkowników serwisu właśnie dzieli się tym dostępem do kont na Netflixie. Skoro skala dzielenia się jest duża, to i skala strachu jest duża. A ja Wam zaraz wyjaśnię, o co w tym wszystkim chodzi i zobaczymy, czy jest się czego bać, czy może jednak nie ma się czego bać. Po pierwsze, mówimy o testach, dodatkowo testach przeprowadzanych na małej grupie użytkowników. Nie oznacza to więc, że nagle wszyscy na swoich urządzeniach mobilnych, czy na telewizorach, czy na komputerach dostaniecie informację o tym, że Netflix wie, że się dzielicie i nagle będziecie musieli coś robić. Nie. Na razie po pierwsze dotyczy to testów na małej grupie użytkowników, więc gdzieś te informacje z sieci wyszły właśnie od tej małej grupy użytkowników. Po drugie, dotyczy to póki co jedynie aplikacji na inteligentne smart telewizory. Jestem bardzo ciekawy, czy już na tym etapie trochę Was uspokoiłem. No i czy jest się czym przejmować? Trochę tak, a trochę nie. Najpierw sobie w ogóle wyjaśnimy, co to jest dzielenie się kontem na Netflixie, bo to nie jest wcale takie oczywiste, jak mogłoby się wydawać, bo dzielić się można na różne sposoby. Teoretycznie oba są legalne, no bo Netflix w swojej komunikacji od wielu, wielu lat informował o tym, że oni nie mają nic przeciwko, jeśli chodzi o dzielenie się kontami w serwisie. Fajnie, dzielcie się, oglądajcie, bawcie się dobrze. No i też rozumiem trochę to podejście, bo oni wychodzili z założenia, że skoro znajomi dzielą się kontem, no to w którymś momencie ten znajomy, który jest na doczepkę, stwierdzi: hej, ja bym chciał mieć swoje konto i założę nowe konto, w związku z czym ta baza użytkowników, abonentów płacących będzie się zwiększać. Nie wiem, czy ktoś, kto dzieli się opłatą za konto ze znajomymi, akurat chce płacić całą kwotę w imię jakiejś zasady, że chce mieć własne konto, no ale okej, rozumiem to podejście i ono gdzieś w głowach ludzi się zakorzeniło i w zasadzie chyba tylko Netflix jest taką usługą, która wszystkim kojarzy się z tym, że można się dzielić, tak? Tak zostało to P R-owo przedstawione, a przynajmniej tak ludzie to odebrali, więc dzielenie się kontem na Netflixie wydaje mi się w głowach większości osób jest czymś absolutnie naturalnym. I generalnie cały ten proces dzielenia się kontem jest bardzo prosty. Ktoś zakłada sobie to konto na swojego maila, podpina tam swoją formę płatności, kartę czy na przykład PayPala, ma login i hasło, udostępnia je komuś znajomemu. Nieważne, gdzieś ten znajomy jest, może nie musi być w jednym mieszkaniu, domu czy gospodarstwie domowym, może sobie być po drugiej stronie kraju i też korzystać. Wystarczy, że się po prostu zaloguje. Jest kilka pakietów, więc na przykład w tym największym cztery osoby mogą oglądać jednocześnie, więc nie będą sobie wchodzić w paradę, czy też nie będą wykorzystywać tego limitu do pobierania. Netflix nigdy tego nie ścigał, to po prostu działało i tyle. To jest ten jeden sposób na dzielenie się kontem. Drugi sposób na dzielenie się kontem, ja przynajmniej tak to odbieram, to jest dzielenie się kontem z rodziną, czy jakimiś tam osobami wspólnie zamieszkającymi w jednym domu, czyli ten sposób taki bardziej legalny, no bo nie udostępniamy swojego konta obcej osobie, tylko domownikowi. Tworzycie sobie wtedy po prostu profile w serwisie, Te profile mają oczywiście algorytmy, które dostosowują nowe proponowane treści do tego, co już oglądaliście. Fajnie to działa, macie na przykład siebie, żonę, dziecko, drugie dziecko, czy babcię, mamę, kogo tam macie w domu i jest wszystko ok. No więc skąd to całe zamieszanie? Otóż w internecie pojawiła się informacja o tym, że Netflix testuje weryfikowanie dzielenia się kontami, czyli weryfikuje aktualnie, która osoba się loguje na konto i ogląda, i jeżeli to konto jest dzielone, no to niby Netflix jakimś magicznym sposobem o tym wie i prosi o wpisanie kodu uwierzytelniającego, który wysyła na maila albo na es em es a i użytkownik, który zobaczył taki ekran, ma pewien określony czas, żeby ten kod wpisać. No i jeżeli jesteście użytkownikami, którzy płacą za to konto, założyli to konto, jesteście jego właścicielami, no to dostajecie wtedy na swojego maila lub na swój telefon es em esem kod, wpisujecie i po sprawie. No ale jeżeli ktoś ze znajomych na przykład po drugiej stronie kraju korzysta z waszego konta, no to on dostępu do tego kodu nie ma, musicie mu go wysłać. No i taki to system bezpieczeństwa, że jeżeli macie stały kontakt i wiecie, że możecie się spodziewać takiej sytuacji, no to spoko, wysyłacie messengerem, es em esem, mailem, telefonem, czymkolwiek taki kod, ktoś go sobie wpisuje, pyk, z powrotem działa. No a jeżeli nie może wpisać tego kodu, no to wtedy Netflix wymusza wręcz założenie nowego konta i przy okazji też skorzystanie z tego trzydziestodniowego okresu, więc no klops, nie wpisaliście, nie macie dostępu do tego konta, które ktoś Wam udostępnił. Brzmi logicznie? Z jednej strony tak, z drugiej strony nie, bo może się wydarzyć szereg sytuacji, które nie tyle utrudnią dzielenie się kontami osobom, które dzielą się właśnie będąc dla siebie obcymi, nie zamieszkując w jednym gospodarstwie domowym, ale również mogą utrudnić życie rodzinom. Już wyjaśniam, o co chodzi. Wyobraźcie sobie teraz sytuację, że udostępniacie swoje konto dziecku. Wasze dziecko, które mieszka z wami w domu, ma swój własny profil, bardzo często z niego korzysta i jedzie na przykład na szkolną wycieczkę. No teraz nie ma tych wycieczek szkolnych, ale wyobraźmy sobie, że są. Jest po drugiej stronie kraju, wyjechało sobie w góry, nad morze, na Mazury, gdziekolwiek, jest poza domem i ogląda sobie gdzieś tam Netflixa w podróży, w autobusie, w pociągu, czy w jakimś domku, hotelu. Nie ma znaczenia, ważne, że poza domem. Robi to ze smartfona albo tabletu, które podpięło się pod Wi-Fi gdzieś tam, albo z pakietu danych. No i dostaje taki monit, że ma wpisać kod. Niby wszystko w porządku. Dzwoni do Was albo pisze: tato, mamo, wyślij mi proszę kod, bo zablokował mi się Netflix. No ale Wy jesteście na przykład w pracy, nie możecie odebrać. I co? No nie możecie tego kodu wysłać, a przecież to dziecko nie zrobiło nic złego, nie dzieliło się w żaden nielegalny sposób tym kontem, po prostu było podpięte pod wasze konto, miało swój profil. Normalnie zamieszkujecie razem, ale Netflix zobaczył, że loguje się z jakiejś innej lokalizacji i uznał, że to jest to nielegalne niby dzielenie się kontami i je zablokował.
No, nie fajnie, prawda? No bo odcina wtedy Netflix dostęp temu dziecku do konta, a przecież wy płacicie, chcecie, żeby wasze dziecko mogło z tego korzystać, no i macie problem. To moim zdaniem nie może się udać i prawdopodobnie nie opuści etapu testów z kilku powodów i też technicznych. Umówmy się, Netflix nie jest mistrzem, jeśli chodzi o wskazywanie lokalizacji urządzeń, które aktualnie logują się do usługi. Zajrzyjcie sobie na swoje konto na Netflixie, tam jest informacja o tym, jaka była aktywność na koncie i jest pokazane, z jakich urządzeń, z jakich przeglądarek były logowania do Netflixa i między innymi jest adres I P oraz lokalizacja tego urządzenia. No i powiem Wam tak, w moim przypadku, ale potwierdzałem to też u znajomych, pojawiają się lokalizacje z innych województw. No i teraz nie wiecie, czy na przykład mieszkacie tak jak ja w Mazowieckim, a ktoś się z Kujawsko-Pomorskiego zalogował. No kurczę, czy to jest włam, czy to jednak jesteście wy? No ale zgadza się na przykład telewizor, czy konsola, czy smartfon, z którego się logowaliście, no ale jakim magicznym sposobem jesteście w zupełnie innym województwie, w innej części kraju. Nie wiem, czy Netflix ma bardziej dokładne dane, no ale przynajmniej te, które są udostępniane w aktywności, w dzienniku aktywności, no nie są za specjalnie dokładne, więc moim zdaniem Netflix nie będzie w stanie idealnie dopasować tej lokalizacji do tego, do tej lokalizacji, w której było założone konto i jest standardowo używane czy opłacane, więc no po prostu takie ślepe strzały w różne części Polski będą sprawiały, że nawet Wam z innego urządzenia może się okazać, że Netflix zablokuje dostęp, bo uzna, że akurat teraz nie jesteście w tej lokalizacji, w której powinniście być, a Wy jesteście, ale no tak im się po prostu źle zgeolokalizowało. Każda usługa, każdy serwis w jakiś sposób testuje swoje nowe funkcje, które sobie wymyślił i chce sprawdzić, czy one mają rację bytu. Bardzo często robi to na wąskiej grupie użytkowników i absolutnie nie oznacza to, że w każdym przypadku ta nowa funkcja po testach wejdzie do codziennego użytku i będzie dotyczyć wszystkich. Więc najprawdopodobniej są to po prostu jakieś przymiarki Netflixa, żeby może coś zrobić z tą weryfikacją kont. Nie znaczy to oczywiście, że tak się finalnie stanie, no bo Netflix też będzie badał to, w jaki sposób ludzie odbierają te zmiany czy te testy. No umówmy się, jednak ludzie na pewno negatywnie to odbierają. I ja rozumiem, że Netflix boi się trochę Disney Plusa, który bardzo szybko zyskał na popularności, bardzo szybko rośnie im ta baza, dużo szybciej niż swego czasu Netflixowi. Netflix chwali się w tej chwili dwustoma milionami użytkowników. Jakby oddzielić od tego osoby, które dzielą się kontem i każda z tych osób miałaby założyć nowe konto, no to ta baza abonentów, podejrzewam, znacząco by wzrosła. No ale bardzo trudno wychodzić z założenia, że jeśli Netflix usunie możliwość dzielenia się kontami, będzie to bardzo mocno weryfikował i po prostu to zablokuje, to magicznym sposobem zwiększy się liczba abonentów płacących. Bo umówmy się, nie każdy, kto zostanie odpięty od znajomych, założy sobie nowe konto i będzie płacił. To jest jasne.
A moim zdaniem efekt całego tego działania może być w ogóle odwrotny, bo z tych dwustu milionów masa osób zdecydowała się, moim zdaniem, na płacenie za Netflixa właśnie dlatego, że przy poszczególnych pakietach może podzielić tę opłatę na kilka osób. No bo słuchajcie, no jeżeli płacicie na przykład pięćdziesiąt dwa złote za ten najwyższy pakiet premium, możecie korzystać z czterech urządzeń jednocześnie, no to podzielenie się na dwie osoby to już płacicie połowę tej kwoty, na cztery, no to jedną czwartą tej kwoty, to jest zasadnicza różnica. Więc myślę, że duża część osób decyduje się w ogóle opłacać Netflix tylko dlatego, że może tę opłatę podzielić z innymi użytkownikami. No i też trzeba pamiętać, że Netflix będzie badał to, jak ludzie podchodzą do zapowiadanych czy plotkowanych zmian i też będzie musiał jakoś zweryfikować swoje podejście, swoje nowości właśnie pod tym kątem. Więc nie wydaje mi się, żeby w najbliższym czasie Netflix wprowadził na sztywno jakiś mechanizm, który będzie weryfikował to, gdzie kto jest i na tej bazie sprawdzał, czy wy się dzielicie kontem, czy nie i blokował wam dostęp do tego konta, jeśli faktycznie się dzielicie. Kompletnie nie widzę, jakby to miało zostać w tej chwili przy tym pomyśle rozwiązane technicznie, żeby to miało ręce i nogi i było faktycznie poprawne, a nie sprawiało kłopotów. Więc tak, na razie bym się nie przejmował, no a jak faktycznie wprowadzi Netflix taki system, no to będziecie wtedy się zastanawiać, czy chcecie płacić sami, czy nie chcecie płacić, a pewnie pojawią się jakieś sposoby na dzielenie się, no bo umówmy się, ludzie bardzo lubią się dzielić, szczególnie dostępem do usług V O D. Mam nadzieję, że trochę wyjaśniłem, o co chodzi, trochę Was uspokoiłem. Nie bójcie się, moim zdaniem na razie nic się w tym temacie nie zmieni. Magicznym sposobem na Waszym telewizorze nie pojawi się informacja o tym, żebyście wpisali kod i będziecie musieć, musieli znaleźć znajomego, którym, z którym dzielicie konto i, i żeby Wam wysyłał kod. A nawet jeśli tak, no to ludzie założą sobie grupy rozmów na Facebooku, na Messengerze i będą sobie to wysyłać, będą w pełnej gotowości. Więc nawet jeśli to zostanie wprowadzone, to moim zdaniem nie odniesie takiego skutku, jak można by się było tego spodziewać, jakiego się obawiamy i jaki chciałby osiągnąć Netflix. Jeśli chcecie o tym porozmawiać, na dole jest sekcja komentarzy. Myślę, że to może być fajny temat właśnie do dyskusji. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. No i widzimy się przy okazji następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.